Dziś gramy w Minecraft Poploplatos.
Ratować Weronikę.
Nie, prawie zginąłem jeszcze.
Ja nie chcę słyszeć o żadnych bójkach na oddziale. Zrozumiano?
Ale zrób coś, wetrzesz go w glebę, prawda?
Więc Minecraft na starym serwerze, ale nie wiem, czy z niego coś nagrywałem kiedykolwiek. Piępiaki, piępiaki, piępiaki.
Podobany gdzieś w ziemi, albo w sufit, albo w ścianę.
Dobra.
Posłuchaj, nie wcierać w glebę.
Pyk!
Nie w tym stanie i na pewno nie tutaj w szpitalu.
Ale co sławę w ogóle za facet? Przecież to trzeba załatwić po męsku.
I tak właśnie to załatwiam. Pani wychodzi, a ja zajmuję się zdrowiem pani chłopaka.
Załatw to, Seba, jak prawdziwy facet.
Co robię za moje moc? Słyszałeś, co powiedziałem? Bez żadnych bójek. Dobra. Odwozimy pana na salę.
Buuu!
Pacjent jest przerażony.
Wieśniak.
Nie umie się bić i wie, że gdy zaatakuje chuligana, ten z łatwością go pokona. Boi się, że gdy prawda wyjdzie na jaw, dziewczyna go rzuci. Mimo tłumaczeń doktora Eryka, chłopak czuje, że nie ma wyjścia.
Pyk. Albo usuwam ten, wychodzę.
Gościu, że jest stary.
Zrobimy nowy serwer, tam gdzie będzie z Dominem.
Tak? Jak się obsrał. Normalnie serce mu chyba do przełyku wyskoczyło.
Usuń.
Ale za wszelką cenę chce spełnić prośbę dziewczyny, w której się zakochał.
O, możemy w to, miasto RP.
Liczy też, że kolega pomoże mu wyjść cało z opresji.
A, zapomniałem wam powiedzieć, zasubskrybujcie kanał, lecimy po 800. Zajmę dalej niż bliżej do pierwszego 1000.
Ale jak szybko żeś to myślę, to rzuci mnie w cholerę.
O kurde, na łóżko zlecił.
Żartujesz? Tak, ta Milanka chce, żebym go rozpierdzielił.
Dobra, tak.
To stary, pomóż mi.
To był mój pierwszy zbierak, nie było z tego filmu.
Nie dowierza, nie? On nie wiem, myśli, że to jest jakiś sen. Że normalnie uszy musi umyć, bo się przesłyszał normalnie. Jak wy pewnie we dwóch byście go radę nie dali. A tym bardziej, że on jest jeszcze pokaleczony.
Co ja mam zrobić?
Wiać.
Nie odpuścić tą Juliankę w życiu.
Stary, ale ty nie masz z nim żadnych szans. No chyba, że chłop byłby pijany, naćpany i do tego nieprzytomny.
No to jest myśl, stary, myśl a za
Pyk, pyk, pyk.
Jakoś tam, że on będzie git.
I jak ja mam mu je podać? Podejść do chłopa i powiedzieć: ej stary, może sobie przyjeb procha na wzmocnienie?
Szczerze, patrzcie się na to. On, żeby być z tą dziewczyną, będzie musiał tak całe życie kombinować. To nie jest normalne i ja bym tak na pewno nie chciał.
Pyk.
Podejdź do niego, dziabnij go jakimś zastrzykiem czy coś, wtedy będzie osłabiony.
Tak, a on mnie przy okazji zabije.
Nie, stary, będzie już na tyle walnięty, że ja go wtedy załatwię i dam radę.
Aha.
No dobra, to już
To weź, stary, bo...
I się zgodził, serio.
Pyk.
Nie, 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 normalnie oglądajmy. Tutaj będą jaja.
Tutaj będą jaja, to jest cyrk na kółkach.
To musi się udać. Musi. Da Milenki chciałam się nożem, to i na go karkę rozłożę. A wtedy już Milenka na pewno zeświruje na moim punkcie.
No, zeświruję na twoim punkcie. Dobra, dajmy na to, że to się uda, co nie? A za tydzień każe ci kolejnego typa na Za 2 tygodnie każe ci iść na jakąś husarię maczetami.
Nether. A w ogóle gdzie jest netherrack? O nie wiem, czy to w ogóle
Za 3 tygodnie w ogóle każe ci napaść na bank.
tu powinien.
I co, i całe życie tak będziesz kombinował?
Kolega pacjenta, który udaje przed swoją dziewczyną osiedlowego zabijakę, chce wykraść leki. Planuje je niepostrzeżenie podać mężczyźnie, z którym ma się bić jego przyjaciel i w ten sposób go oszołomić.
Ej, co to robi?
Chłopakowi nie udało się zdobyć leków.
Czekajcie.
Natomiast dziewczyna pacjenta i jej przyjaciółka cały czas ukrywają się przed agresywnym 25-latkiem. Obie są przekonane, że pacjent siłą wyrzuci go ze szpitala i dopilnuje, żeby nigdy więcej nie zbliżył się do byłej dziewczyny.
Już tu wieczorem. Mówiłam ci, że to głupi plan. Żaden głupi plan. Idź do niego, żeby zaczął działać, chyba że wymięka.
Czekajcie.
Seba? Seba nigdy nie wymięka. Co wy odstawiacie? W chowanego się ze mną bawicie, czy jak?
Ała!
Ej, spokój, co?
Ale rzeź! Ale widziałeś, jaki dżentelmen? Jak się za nią wstawił? Dobra, został odepchnięty. <laughs> Zabił w ogóle w jakiś automat z jedzeniem. <laughs> Ale się wstawił za nią. Rycerz na białym koniu.
Idziesz ze mną.
Zostaw ją, bo mój facet ci tego nie daruje.
Twój facet może mi naskoczyć.
A to się zdziwisz, bo cię zrobię jak nietrudną panienkę.
Tak? To dawaj go tutaj, już!
No ci pokażę.
Mężczyzna jest wściekły. Dziewczyna pacjenta uraziła jego męską dumę i teraz chce udowodnić, że pokona rywala.
I normalnie to jest niedowierzenie. Gdzie w normalnym szpitalu taki karek by sobie chodził i darł się na cały szpital, każdego napierdalał. Gdzie jest ochrona? Ale wiem, zazwyczaj takie szpitale nie A gdzie się będzie?
Pyk, pyk, pyk. Zaraz się wiem, jak to zrobię. Dobra, mam.
Druga noga, kolejne nacięcia maczetą. To z tego będzie. Dziękuję, moi kochani, za oglądanie tego super cudownego odcinka.
Czekajcie, muszę popilać.
Naprawdę mówię wam, tydzień później przyjechała ta laska z siniakami pod oczami, ze złamanym nosem, z pobiciami, bo wiecie dlaczego? Bo gadała z listonoszem, który jej przyniósł listy. Ona nie może z innymi chłopami gadać. <laughs> Dobra, kończę, to był...
Czekajcie. Tu. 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 Tu.
Ja nie dostanę za to wynagrodzenie, tak?
Dobra. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Tak to wyglądać.
Spokojna głowa. Nie tracę włosów jak mój ojciec, bo wybrałem Lopson. Badanie włosów i stymuluje ich wzrost. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z
Skibidi Bisley Essa. Oto tu przed wami.
wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Dziś jest naprawdę super pogoda, cieplutko w miarę, słoneczko świeci, jest elegancko, to jest normalnie idealna pogoda, żeby obejrzeć sobie Siemano, z tej strony Kuba Zuzak, witam was na kanale Zuzak.
Dobra. Kubas.
W ogóle jestem dzisiaj troszkę przeziębiony. Zawsze jak jest zmiana temperatur, to jestem przeziębiony, serio.
Gardło mnie boli, tutaj mam katar. Normalnie się przypomniało być temperatur, to byłbym jakąś pogodynką.
Pyk, pyk.
Czujcie, jakbym przedstawił pogodę gdzieś w Polsacie. No i dzisiaj, tak jak mówiłem, szpital. W tym odcinku mordeczki żona poraziła męża paralizatorem. Tak jak mówię, zawsze jest coraz dziwniejsze te odcinki. Ale wiecie, u nich podobno to jest na porządku dziennym. Idzie sobie żona z rana, widzi męża gdzieś w jadalni, bierze paralizator i sobie gdzieś tam leży przed telewizorem, ona z ukrycia go normalnie. U nich to jest normalnie na porządku dziennym. Mąż normalnie prosi żonę, żeby go raziła paralizatorem. To jest chyba jakiś jego fetysz.
Pyk.
Dzień bez paralizatora to jest dzień stracony.
A to będzie fajna, ładna ścianka.
A dzień stracony jest wtedy, jak nie zostawiacie łapeczki. Więc każdy mój widz jeszcze przed obejrzeniem odcinka zostawił łapeczkę, mordeczki. Każdy zostawił łapeczkę.
Dobrze, że ja to robię na kreatywie, bo bym nigdy tego nie zrobił.
Zostawcie też suba z dzwoneczkiem, ale tak naprawdę dużym dzwonem, takim k***a dzwonem kościelnym, że normalnie jak dodaję film, żeby to było słychać na całą Polskę, żeby cały film na całą Polskę.
Jestem głupi po prostu w Minecrafta, ale umiem budować już na kreatywie.
No i dzisiaj na przykład do zjedzenia przygotujcie sobie lody. Kupcie sobie jakieś fajne lody, bo dzisiaj jest w miarę ciepło, więc zjedzcie sobie lody do tego odcinka. A my co, bez zbędnego pierdzielenia, przechodzimy do filmu.
Czekaj. Ukryta szpital.
Do szpitala trafia mężczyzna, który został porażony paralizatorem przez własną żonę.
<laughs> Pomyślcie sobie tak, wracacie sobie do domu, jesteście naprawdę zmęczeni, marzy wam się normalnie łóżko i pierwsze co widzicie, to w***ną przestraszoną żonę, która was je paralizatorem. Pierwsze co się dzieje, to dostajecie paralizatorem.
Albo tu bym jeszcze coś.
Wiecie, już nawet we własnym domu nie można się czuć bezpiecznie. Nie, no tak jak mówię, u nich to jest na porządku dziennym, oni to po prostu kochają, on naprawdę o tym marzył, wracał z tej pracy, on marzył o tym paralizatorze.
Pacjent nie uprzedził jej, że wróci wcześniej z delegacji. Kiedy w nocy wszedł do domu, kobieta wzięła go za włamywacza i zaatakowała paralizatorem.
I pomyślcie sobie, jak to musiało wyglądać, nie? Żona tak przyczaiła, paralizator w ręku, z i go.
Czekaj. Dobra, zróbmy tu.
Wiem, że pana boli. Tomku, czy dobrze podjeżdżamy do łóżka?
Przepraszam.
Tu będzie endu.
Przygotuj mi aparat EKG.
Przejdzie pan sam na łóżko, my pomożemy.
Da pan radę?
Dobrze? Powoli.
Ostrożnie. Dobrze, dobrze, dobrze. I proszę się wygodnie położyć.
Dobra.
O tak. Proszę teraz nic nie mówić. Oddychać głęboko. Jeszcze. Jest przyspieszona akcja serca. A kto pana tak urządził?
Żona.
Żona?
No, wracałem do domu późno. I chciałem obudzić jej dzieci, a ona zaczaiła się. No, znaczy nie na mnie, tylko na złodzieja, ale...
Gdzieś schowała się w szafie i z zaskoczenia go chlasła. Ale przynajmniej dostać chyba takim paralizatorem.
Dobra.
Nie wiem, nigdy nie dostałem. Nie wiem, czy z was ktoś tutaj moich widzów dostał kiedyś takim paralizatorem. W sumie napiszcie w komentarzu, bo jestem ciekawy. To jest przeżycie normalnie. Ja jedyne, co mnie prąd poraził, to jak były to takie zabawki gumy.
Pyk.
Taki prank, co nie? Pytałeś się kogoś, czy chce gumę, dajesz mu, on to ciągnie z...
Okiem, no i mnie pomyliła z nim.
Mhm. A wy takie rzeczy trzymacie w domu, jak paralizatory?
Skąd ja nawet nie wiedziałam, że ona coś takiego ma?
A w ogóle tak paralizator to każdy w sumie może kupić? Czy to trzeba jakieś papiery mieć? Jak na przykład na broń? Nie wiem, nawet nigdy się tym nie interesowałem.
Rozumiem.
Pyk.
Dobrze, robimy EKG.
Zwariowała kobieta.
Towarzyszko?
No proszę pana, kiepsko to wygląda, bo ma pan objawy zawału serca.
Co? Zawał.
Czy oprócz tego boku gdzieś pana jeszcze boli?
No tutaj mnie. Piecze mnie.
Piecze pana w klatce piersiowej? Ma pan może chorobę wieńcową albo cukrzycę, bierze pan jakieś leki? Nic z tych rzeczy, tak?
Pyk.
Zobaczmy jeszcze.
To wygląda, jakby normalnie jakaś duża anakonda go upierdoliła. Co nie? Takie dwa zęby normalnie, jakby jakiś wąż się w niego. Aż mi kurwa.
Tutaj założymy opatrunek dziewczyny. I teraz tak, pobieramy krew, morfologia, elektrolity, parametry nerkowe, sercowe, kreatynina i proszę panu przeciwbólowo tramadol podać.
<laughs>
Proszę leżeć spokojnie.
Setkę mu dajcie na rozluźnienie.
Mężczyzna ma objawy zawału serca. To oczywiście może być skutek porażenia paralizatorem. Muszę to skonsultować jeszcze z kardiologiem. Ja rozumiem, że można się obawiać złodziei, ale paralizator to naprawdę niebezpieczna zabawka. Jeśli porażony cierpi na inne choroby, na przykład układu krążenia, to może to mieć fatalne skutki dla jego zdrowia.
Nie wiem, a ta żona to chyba też jakaś odklejona, jakaś przewrażliwiona chyba. No jak jakiś złodziej tak normalnie na luzie wchodziłby sobie jak do swojego mieszkania. On musiał, nie wiem, mieć klucze, na wyjazd sobie wchodzić, on też mógł na to myśleć. A ona się nawet pewnie nie przypatrzyła jego twarzy i od razu go normalnie chlas paralizatorem. Wchodzi jakiś, nie wiem, listonosz albo ksiądz po kolędzie, a ona paralizatorem go.
Tymczasem do szpitala przyjeżdża żona pacjenta z dziećmi.
No chyba!
Rok temu została brutalnie napadnięta w domu. Napastnicy przywiązali ją do krzesła i grozili, że zabiją, po czym okradli dom.
No chyba cię!
Od tego czasu kobieta panicznie boi się o bezpieczeństwo swojej rodziny, zwłaszcza że jeden z bandytów jest na wolności. Dlatego kupiła do obrony paralizator.
Już kompletnie zwariowałaś.
Uspokój się i nie mów tak do mnie. Skąd mogłam wiedzieć, że to on? Zakradł się jak jakiś złodziej.
Mamo, ty ciągle mówisz o tych złodziejach. Przecież to już było prawie rok temu. A ty ciągle o nich mówisz.
Nie dyskutuj teraz. Idę zjeść tatę.
No i co ona zrobiła? No skąd wzięła ten paralizator? Przecież mogła ojca zabić. Rozumiem, ci złodzieje nastraszyli ją, była sama. No przecież już nie wrócą, no bo po co? I tak już ukradli, co chcieli.
Jacek?
I pytanie, gdzie co ja mam
Jacek, jak się czujesz?
Jeśli mnie pytasz, jak ja się czuję, no co ci powiem, wszystko mi w środku boli.
dać?
A poza tym lekarze powiedzieli, że mogę mieć zawał. Rozumiesz? Co ci w ogóle do głowy strzeliło?
Wyjechałeś, zostałam sama z dziećmi.
Ale tylko na 2 dni.
I ona teraz tak stoi w tym szpitalu przed tym mężem. Złodziej przestraszył z tyłu, ona wyciąga paralizator z torebki. A zresztą ja się nie zdziwię, jak naprawdę ona ten paralizator ma w tej torebce. Nie wiem, kup se k***a to jakiś gaz pieprzowy, a nie paralizator od razu. Chociaż w sumie jakby tego swojego męża dostała takim gazem pieprzowym, to też by się to źle skończyło.
Przecież nie mogę powiedzieć szefowi, że nie pojadę na delegację, bo ty się boisz sama w domu zostać.
A to jest słaby powód? Oni wrócą, a ja będę sama z dziećmi w domu.
Nie wrócą, co mieli ukraść, to już ukradli. A poza tym siedzą.
Jeden siedzi, a dwóch są nie wiadomo gdzie.
Tak, pod domem stoją i tylko czekają, aż będziesz sama.
Nie mi. To mnie pobili, do krzesła przywiązali. Wiesz, jak ja się czułam? Grozili mi, że mnie zabiją i mogli to zrobić.
Pyk, pyk.
Nie zabili, no przecież nie możemy cały czas żyć tym włamaniem, no opanuj się.
Jacek, ja wiem, że oni wrócą, czuję to. Ja mogę ich rozpoznać. Wiem, że chcą się zemścić za to, że ich kompan siedzi.
Dobra, czekajcie.
Co gdzieś właśnie, no idź. Zobacz.
Coś mu zaproponowali?
Pyk, dobra, zrobiłem.
Co wiesz, co zaproponowali, żeby
Mi to zajęło z pół godziny kolejne, bo zacząłem nagrywać 13 minut, a cięcie trwało pół godziny.
Ale że mu poradziłaś, bo on by był miał więcej bandytów.
Bo o 19 zacząłem nagrywać, a jest już 20.
Pójdę ze mną.
Fu, się nad tym męczyłem.
To powiedz Jackowi, że się nie zgadzam. Nie pozwolę mu. A jak wyjedzie, to się zabije.
Gdy
Ci się boi. Nie no, na swoim koncie A3.
Fu, jak się na tym męczyłem.
ciotka kobiety słyszy, co mówi matka, przerażona, wybiega za Matka i ciotka są tak zajęte rozmową, że nie zauważają zniknięcia chrześcijanina.
Rozmawiałem już o tym z tatą. Mamo, ty na nic mi nie pozwalasz. Sprawdzasz moją komórkę.
<laughs> Co w tej komórce chcesz znaleźć? Że się umawia z tymi złodziejami na wspólny napad na bank, może na kawkę z nimi pójdzie, na herbatkę jakąś, na kepsika razem wypadną, najlepszymi się będą, żeby tylko dokumenty.
O Boże, ale mi serce bije.
Albo wyprowadzam się do ciotki, albo nigdy więcej mnie nie zobaczysz.
Nie mów tak do mnie, nie masz prawa tak do mnie mówić. Uspokój się.
Mam prawo. Nie jestem już dzieckiem.
Gdzie on pobiegł? To wszystko twoja wina, bo go przeciwko mnie nastawiasz. Monika, daj spokój, sam do mnie zadzwonił. O, tam jest. Wracaj natychmiast.
Kobieta nie zdaje sobie sprawy, że przez swoją nadopiekuńczość utrudnia życie synowi. Dlatego nie rozumie, że chłopak chce się wyprowadzić z domu.
Boże.
Wiesz co? Idź już. Idź i nie buntuj mi syna. On nie rozumie. Nic w życiu nie przeżył.
Ciociu, błagam.
Dobra, idę do ojca.
Pani doktor,
Stwierdzony zawał, przewozimy go na kardiologię, będzie robiony zabieg koronarografii.
To on ma zostać tu w szpitalu?
Niestety przynajmniej tydzień.
<laughs> Jak ona się patrzy. Ja coś czuję teraz, do szpitala.
Boże.
Kraty w oknach, czołgiem wjedzie na nie, liny przez piechotę porozstawia po całym szpitalu, zabunkruje się tam.
Pół godziny chyba ten film będzie trwał już.
O i taki szpital rozumiem, nie? Szpital wojskowy.
Zrobię mu jak coś powietrze, bo nie wiem.
To ja mam sama zostać z dziećmi w domu?
Weronika, może byś się przeprowadziła do nas na tydzień, co? A gdzie jest Ania?
Ania! Ania! Gdzie jest Ania?
Gdy żona pacjenta zauważa, że
Jak się na zawał zresztą, bo się nie wiem, co się dzieje.
jest przekonana, że dziewczynka została porwana.
Panie doktorze, dziecko zginęło! Nie ma mojego dziecka!
Proszę pani, proszę się już momencik.
Trzeba wezwać ochronę, policję!
I teraz paralizator z torebki wyciąga wszystkich razi. Gdzie jest moje dziecko? No cały szpital robi rozpierdol.
<laughs>
I teraz normalnie wyciąga taki guzik z torebki, przyciska go, pyk! Wjeżdża czołg, napala wszystkich z minigana. Taki szpital potrzebujemy. Takie odcinki szpitala są nam potrzebne.
Proszę pani, zaraz poszukamy. Ela, proszę cię, zorganizuj dziewczyny, poszukajcie dziecka. Pan niech się położy, proszę pana.
Ale doktorze, ja muszę dziecka sprawdzić.
Ale pan jedzie na kardiologię, pan ma zawał, rozumie pan, proszę się położyć.
Nogi teraz.
Nie wierzyli mi. Ania nigdzie nie mogła sobie sama pójść. Ona nigdy się nie oddala. Ktoś musiał ją zabrać.
Proszę pani, szukaliśmy dziecka na piętrze, nie ma jej tam. Tutaj toalety, korytarze też są sprawdzone, nie ma. A może ona wyszła na zewnątrz budynku?
Nagle kobieta zauważa mężczyznę, który wcześniej rozmawiał z jej córką w barku. Jest przekonana, że to on ją uprowadził.
Nie, no to już jest serio nienormalne, no ja pierdolę. Jak ja bym był tak w szpitalu i ktoś mnie tak zaatakował od tyłu, no to serio chyba zaraz ten paralizator wyciągnie. To wtedy normalnie hit będzie, nie? Jak ona ten paralizator do tej torebce.
Ale mnie głowa boli.
Ale co pani wyprawia? Niech się pani uspokoi.
Zwariowała?
Co pani robi?
Oszalałaś?
Proszę pani, ale niech się pani...
To jest bandyta!
Pani to jest wariatka.
Proszę pani, niech się pani uspokoi.
Nie pozwólcie mu uciec!
Proszę pani.
Dziewczynka wpadła pod samochód, jest nieprzytomna, niewydolna oddechowo, zaintubowaliśmy, ją, ale nie ma ciśnienia, jest we wstrząsie hipowolemicznym.
Proszę się odsunąć.
No i co, głupia babo, porwali ją? To wszystko twoja wina, bo się drzesz i się zabijesz. Co to ma być w ogóle? Teraz twoim celem życiowym jest złapanie bandytów, a nie twoja rodzina.
Proszę nie przeszkadzać. Schodach wewnętrznych, słuchaj, zawiadom blok operacyjny. Bierzcie ją na blok operacyjny natychmiast.
Proszę się odsunąć.
Proszę pana, niech się pan położy. Ale proszę pana, pan nie...
Jak ona się tam drze normalnie jak jakaś wiwerna.
<laughs> Załączam.
Proszę się położyć, ja nie puszczę pana na salę operacyjną.
Byłem u fryzjera dziś, więc nie widzieliście.
A tak się starałam. Nie spuszczałam jej z oka. Boże, to wszystko moja wina. A ja się tak bardzo boję, nie panuję nad tym lękiem.
Wszystko moja wina.
Ania, moja mała Ania, Boże, jej nie może się nic stać.
Twoja wina, bo wpadłem przez siebie pod koło. To za tego palucha. Tylko muszę wracać.
Operacja dziewczynki, która wpadła pod samochód, trwa już kilka godzin.
Przed blokiem operacyjnym czeka jej matka, brat i ciotka.
Albo tu już będę.
Matka sześciolatki jest już spokojniejsza, bo pielęgniarka podała jej środki uspokajające.
Nie może tak dalej być, to się musi zmienić.
Mówisz tak, jakby to była moja wina.
Pomyślmy. Przez ciebie uciekła i to tyle. Dziękuję. To wszystko w tym temacie.
Tak?
Monika, popatrz, co się dzieje. Kłócisz się z Jackiem, z Krzysiem. Przecież przez te twoje lęki Jacek teraz jest w szpitalu. Nie może tak dłużej być. Musi się coś zmienić.
Ej, serio, patrzcie na to.
Ale...
Mąż jest przez nią w szpitalu, młoda jest przez nią w szpitalu. Jeszcze tylko brakuje, żeby młody przez nią w szpitalu wylądował. Na końcu ona sama wyląduje przez siebie w szpitalu.
Mamo, popatrz, przez ciebie teraz Ania ma operację. Mamo, zrozum, no proszę cię. Teraz my w ogóle przez ciebie sobie nie dajemy rady.
Shulker box.
Monika, daj sobie pomóc. Tylko ty musisz sama chcieć. Przecież jest w tobie lęk, strach. Nie chcesz się pozbyć tego strachu.
Nawet nie wiecie, jak bardzo chcę. Ale ja już nie wiem, czy potrafię.
Nowy lęk odblokowany.
Już po wszystkim. No, to była dość skomplikowana operacja, ale obyło się bez jakichś większych komplikacji. Znaczy, ja nie będę Państwu teraz wszystkiego dokładnie tłumaczył, natomiast musieliśmy usunąć śledzionę. Spokojnie, spokojnie, mała sobie bez niej poradzi. Teraz przez jakieś 2 tygodnie będzie musiała być u nas na obserwacji. Halo, Pani Moniko, Pani Moniko, Pani Moniko, słyszy mnie pani?
Monika, Ania będzie w porządku. Monika, Monika.
Halo?
Czekajcie.
Halo? O, dobra.
I teraz się budzi normalnie. Patrzy, a złodziej! Wyciąga paralizator ich wszystkich.
<laughs>
Dobra, już mam dość tego paralizatora dzisiaj. To na tyle w tym odcinku. Morał tego odcinka jest taki, że nie kupujcie paralizatora swoim żonom.
Może się przykryć, bo przez ten filmik zesrałem w gacie ze strachu. Dlatego siedzę na rogu łóżka se teraz przykrytym, a jest 20:50.
Ładnie pachniesz.
Odkryj moją kolekcję super trwałych zapachów. Ja już mam ulubione. A ty?
Tylko w Rossmannie. Nowe z Rossmanna.
No siemano, z tej strony Kuba
Duzak.
Zuzak, witam was na kanale Kuba Zuzak. Dzisiaj z tej strony dorosły Kuba Zuzak z wąsiskiem jak normalnie futro niedźwiedzia polarnego. Widzicie ten wąs? Ten wąs nie jedną, <laughs> haha, trząs!
Czy zastanawiałeś się kiedyś, czy da się przeżyć w wodzie 30 dni? Ja nie, ale dzisiaj spróbuję to zrobić.
Nie no, nie ma opcji, że ci się uda.
Nie no, Dranhis bez obrazy, no ale no raczej nie ma szans, nie?
Głupi jesteś.
Ty pewnie myślisz, że jest to możliwe, ale muszę z tobą coś ustalić. Ja nie chcę zbudować sobie bazy kilka bloków pod Voidem.
Chyba kończymy.
Ja chcę przeżyć poniżej 64 kratki.
Czekajcie.
Dla uświadomienia cię, poniżej tego poziomu masz 4 sekundy, żeby uciec stamtąd, bo inaczej zginiesz. Chyba że opracowałeś genialny plan, jak przetrwać tam. Specjalnie dla ciebie powiem ci mój sekret, jak to zrobię, ale musisz oglądać dalej.
Dobra. Jednak może film trwać, bo wziąłem sobie chipsy.
Są 4 opcje. Koksy, bacony, mikstury leczenia i totemy. Są też 3 problemy. Totemy nie działają w Voidzie, potek leczenia nie da się stakować, a najlepszy bacon, który posiada efekt regeneracji, nie sięga poniżej 64 kraty. Więc jedynym rozwiązaniem są nocze, których od wersji 1.9 nie da się craftować. Chyba że znasz pewien algorytm Minecrafta, ale żeby go użyć, to muszę na początku zdobyć elytrę. Więc znalazłem wioskę, zabiłem golema, zrobiłem portal i zacząłem bić blaze.
A jednak. Papa.
Co? Utopi?
Drakix? Halo?